Cześć, witajcie, z tej strony Agro Majster. Standardowo jesteśmy u jałówek. Nie ma tutaj tych dwóch byczków. Czekamy cały czas na cielaki. Cielaki miały być już od dwóch tygodni, nie ma ich. Zostały tutaj tylko te dwie jałówki. Będzie wybierany obornik na dniach. Dzisiaj mamy niedzielę. I ten film jest poświęcony bykom, których już nie ma. Takie podsumowanie, jak zresztą za każdym razem, kiedy sprzedajemy. Także idziemy do stodoły i już wam mówię. No, został tutaj tylko rudy. Tych tutaj już nie ma. Już wam mówię, jak one wyszły. Chociaż na tego też pan od nas kupujący był bardzo chętny. No ale on ma dopiero półtora roku, to jeszcze musi trochę postać. Eee, dobra. Ten pierwszy, tutaj ten czarny z białym łbem, miał siedemset sześćdziesiąt kilo. H F siedemset czterdzieści. Dalej ten o dziwo siedemset osiemdziesiąt. No i ten tutaj na końcu, trochę się nim rozczarowałem, bo myślałem, on tak najładniej wyglądał. No ale ważył siedemset trzydzieści sześć kilo. E, cena, jaka za nią uzyska-, e, za nich uzyskaliśmy, to za tego tutaj, e, oprócz tego H F-a, który stał tutaj, tego czerwono-białego, no to za te trzy dostaliśmy chyba trzynaście pięćdziesiąt, już teraz nie pamiętam, bym musiał na fakturę zajrzeć, ale wszystkie dokumenty ma tata. On sobie, a nie, może nie. E, wszystkie dokumenty ma tata, ale coś mi się tak kojarzy, że coś koło trzynastu pięćdziesiąt dostaliśmy za te trzy, za tego H F-a dwanaście pięćdziesiąt. No tamten podejrzewam, że też nie będzie dużo lepszy. No. Całkiem fajnie wyszły. Nie pamiętam, ile one miały, ale dwóch lat na pewno nie miały skończonych. Może niedużo im brakowa-, brakowało, ale trzech lat na pewno nie miały. Czy nie? Miśku? On trochę ma czasami takie odchyły głupie, ale, ale Nie jest agresywny. Czasami coś odwali, ale stoi uczepiony na rogach, bo może poczuć się tutaj za mocno i może zacząć tego tłuc, chociaż one są tak trochę dalej od siebie odsunięte, to nie powinny się ten. No ale on jak się zerwie, to już jest strach, bo to jest jednak kawał miecha. No normalnie można go czochrać, jest spokojny. Jak się im siano daje, to tata zawsze, czy to ja, tutaj go widłami, widłami drapiemy. W takim sensie, że e, tutaj po grzbiecie e, tak widły kładziemy na niego po prostu. Nie to, że zębami go rysujemy, tylko widły kładziemy tą płaską częścią i tutaj go normalnie drapiemy. Spokojny bysio, lnieje. Wolałbym, żeby poszedł na rozpłodnika, nie sprzedawać go typowo na mięso, no ale nie ma za bardzo chętnych. A to jest naprawdę czysty limuzyn już, bo to jest szóste pokolenie. Krowa była piąta, to jest już szóste. Dobrze. W dalszym ciągu czekamy na cielaki. No, także zostało nam dwanaście sztuk. Przydałoby się tych cielaków kupić. Wcześniej było szesnaście, teraz jest, zostało dwanaście. No, niech rosną, zapas paszy jest. Bele praktycznie, no dopiero od miesiąca zaczęliśmy brać te, co w tym roku żeśmy kręcili, z zeszłego roku. Tak to jeszcze mieliśmy te dwuletnie. No, nawozy trzeba będzie siać, jeszcze nic nie, nie rozsiewaliśmy. Jeden kawałek był zorany, nawieziony, tak to wszystko mamy na zimę zorane. Yy, obornik trzeba będzie wywozić tutaj do tak zwanej naszej choiny. Będzie pod żyto i tam kawałek jeszcze owsa będzie. Bo musimy wprowadzić płodozmian. Nie, misiek? Nie? Grzeczny jesteś, no. Czasami ci odwala, ale czasami, nie?
Myślę, że coś koło siedmiuset kilo ma. Co nie? Ej. Ty, uważaj sobie, gościu. No. Idę do domu dalej odpoczywać. Za dwie godziny obrządek. No. Także w tym filmie myślę, że to by było wszystko. Nie wiem, kiedy go zmontuję, jak będę miał jakąś chwilę. Może jutro wieczorem usiądę i albo jeszcze dzisiaj. No, także w tym filmie to by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.